Komitet Wyborczy Serce dla Powiatu uprzejmie prosi o Państwa głosy w nadchodzących wyborach samorządowych do Rady Powiatu. Nasz program wyborczy to aż piętnaście razy tak. W ostatnich dniach omówiliśmy aż dziewięć z nich. Dzisiaj przyszedł czas na dziesiąty, czyli tak dla pozyskiwania starannego, aktywnego, a przede wszystkim systematycznego środków zewnętrznych z różnych programów, z różnych źródeł, także tych, które daje nam nowa perspektywa unijna, ponieważ bardzo ważne jest, żeby powiat lubliniecki także z tych środków skorzystał. O tym temacie opowie Małgorzata Sobol, kandydatka na radną powiatu, reprezentująca trzy gminy powiatu lublinieckiego: gminę Herby, Boronów i Woźniki. Ciekawostką jest, że na co dzień Małgosia pracuje w Urzędzie Marszałkowskim i temat pozyskiwania środków zewnętrznych nie jest jej obcy.
Jako Komitet Wyborczy Wyborców Serce dla Powiatu zamierzamy udzielać poparcia wszelkim inicjatywom mającym na celu uzyskiwanie przez powiat z różnych źródeł jak najwięcej środków zewnętrznych, w tym pozyskiwanie środków z Unii Europejskiej. Mówimy tu przede wszystkim o realizacji różnych programów mających na celu wsparcie osób niepełnosprawnych i osób bezrobotnych, na aktywizację lokalnego rynku pracy, pomoc społeczną, na poprawę efektywności i jakości funkcjonowania systemu ochrony zdrowia, na wsparcie edukacji publicznej, na poprawę infrastruktury drogowej, w tym modernizację dróg i budowę ścieżek rowerowych wraz z całą niezbędną infrastrukturą, na uruchomienie transportu publicznego zapewniającego dogodne połączenia pomiędzy poszczególnymi miastami.